Trend, który coraz śmielej wkracza do agendy zarządów i działów HR na całym świecie. Czterodniowy tydzień pracy. Przyjrzyjmy się temu rozwiązaniu z perspektywy kluczowych interesariuszy, operacyjnych wyzwań oraz wpływu na politykę wynagrodzeń. Z punktu widzenia pracownika, skrócenie tygodnia pracy to nie tylko benefit pozapłacowy, ale realna zmiana wpływająca na work-life balance. Dłuższy czas na regenerację przekłada się na niższy poziom absencji oraz mniejsze ryzyko wypalenia zawodowego. Potwierdzają to liczne badania z zakresu well-beingu pracowników. Ciekawostka z Nowej Zelandii. Co tam się zdarzyło po wprowadzeniu czterodniowego tygodnia pracy? Aż 78% pracowników zadeklarowało, że łatwiej im zachować równowagę między życiem zawodowym a prywatnym. I to nie tylko mniej stresu i wypalenia, ale też większa kreatywność i motywacja do działania. Zyskujemy też czas na rozwój kompetencji zarówno miękkich, jak i twardych. To może być kluczowe w kontekście strategii reskillingu i upskillingu. Warto dodać, że atrakcyjny model czasu pracy staje się coraz ważniejszym elementem employer brandingu, szczególnie w branżach o wysokiej konkurencyjności płacowej. Z perspektywy organizacji, wdrożenie czterodniowego tygodnia pracy to poważne wyzwanie operacyjne i strategiczne. Kluczowe pytania dotyczą reorganizacji procesów biznesowych, optymalizacji harmonogramów oraz zapewnienia ciągłości obsługi klienta, zwłaszcza w firmach o modelu 24/7 lub wysokim wolumenie transakcji. Nie możemy też pominąć aspektów płacowych. Czy skrócenie tygodnia pracy oznacza proporcjonalną redukcję wynagrodzenia, czy utrzymanie dotychczasowych stawek przy większej efektywności? To jest dylemat, z którym mierzą się działy HR i Compensation and Benefits. Warto podkreślić, że większość pilotaży, na przykład w Wielkiej Brytanii czy w Nowej Zelandii, zakłada utrzymanie poziomu wynagrodzeń przy skróconym czasie pracy. To znacząco wzmacnia retencję talentów. Dla HR to także wyzwanie w zakresie komunikacji zmiany, zarządzania oczekiwaniami oraz monitorowania wskaźników efektywności i satysfakcji pracowników. Ciekawostka z Microsoftu Japan. Tam liczba spotkań została zredukowana o 25%. Okazało się, że krótszy czas pracy wymusza lepszą organizację i bardziej efektywną komunikację. Z punktu widzenia efektywności operacyjnej, skrócenie tygodnia pracy może przynieść zaskakująco pozytywne rezultaty. Przykłady firm takich jak Microsoft Japan czy Perpetual Guardian pokazują, że odpowiednia reorganizacja procesów i wdrożenie narzędzi automatyzujących workflow Pozwala utrzymać, a nawet zwiększyć produktywność. Ciekawostka prosto z Wielkiej Brytanii. Przeprowadzono tam pilotaż. Aż 92% firm zadeklarowało wzrost lub utrzymanie dotychczasowej efektywności, a wskaźniki rotacji i absencji spadły. Kluczowe jest tu odpowiednie zarządzanie priorytetami, eliminacja zbędnych spotkań i optymalizacja komunikacji wewnętrznej. Nie bez znaczenia jest rola technologii, digitalizacja procesów, narzędzia do zarządzania projektami, automatyzacja raportowania. To wszystko pozwala zyskać cenne godziny, które do tej pory uciekały w codziennej, operacyjnej rutynie. Wprowadzenie czterodniowego tygodnia pracy to także wyzwanie legislacyjne. Konieczna jest analiza zgodności z lokalnym prawem pracy, w tym kwestii minimalnego wymiaru czasu pracy, urlopów czy rozliczania nadgodzin. Dla wielu organizacji to również impuls do przemyślenia polityki benefitowej, systemów premiowych. Z perspektywy rynku pracy krótszy tydzień pracy może zwiększyć atrakcyjność pracodawcy, ale także wymusić nowe standardy w zakresie elastyczności i konkurencyjności. Warto wspomnieć o potencjalnych korzyściach środowiskowych. Mniejszy ruch uliczny, niższa emisja CO2. Warto wspomnieć o zmianie społecznego postrzegania relacji praca-życie. Ciekawostka. Overwhelming success miał miejsce na Islandii, kiedy wprowadzono pilotaż czterodniowego tygodnia pracy. Okazał się on spektakularnym sukcesem i zmienił obraz całego rynku pracy. Podsumowując, czterodniowy tydzień pracy to nie tylko benefit dla pracowników, ale strategiczne wyzwanie dla organizacji, HR-ów i zarządów, bo to szansa na zwiększenie efektywności, poprawę employer brandingu, wdrożenie nowoczesnych rozwiązań operacyjnych. Kluczem do sukcesu jest przemyślana implementacja, transparentna komunikacja i gotowość do ciągłego monitorowania efektów. A Ty? Co myślisz o tym rozwiązaniu? Podziel się z nami w komentarzu.